Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynie Narzędziowe Organizacja Warsztatu. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować Wam kolejny zakup ze sklepu ProMaterials. Jest to nóż od ToughBuilta, ale muszę zaznaczyć, że nie jest to materiał sponsorowany ani przez ToughBuilta, ani sklep ProMaterials. Po prostu polecam Wam dobrego dystrybutora, który ma naprawdę fajne ceny. Dlatego też znalazł się na naszym kanale, bo na tym też polega idea kanału, żebyście mogli wyszukiwać sobie narzędzia w dobrych cenach i narzędzia, które są warte uwagi. Tu mamy nóż na ostrza trapezowe, który tak naprawdę wiele się nie różni od przeciętnego noża na ostrza trapezowe, oprócz jednej funkcji, tak? Mamy nożyk, ale przy naciśnięciu jednego guzika i przesunięciu wajchę w górę mamy skrobak. Jednak jest jedna wada tego noża, ponieważ ToughBuilt zrobił fajny, opatentowany sposób na obracanie tego ostrza, żeby było skrobakiem. Jednak zwróćcie uwagę, ostrze od ToughBuilta ma w środku takie wycięcie, które mocuje nam ten nóż, to ostrze w nożu i po prostu zwykłe ostrza trapezowe nie będą pasowały, będą wypadały nam z tego noża, więc musimy się liczyć z tym, że żeby korzystać stale z tego noża, musimy kupować oryginalne ostrza od ToughBuilta, które kosztują bodajże 50 zł, czy tam 49 zł za 30 sztuk, więc nie są to najtańsze ostrza na rynku, jednak na pewno są dobre jakościowo. Sam nóż jest dość duży i dość ciężki przez ten mechanizm obracania ostrza, ale wbrew pozorom bardzo dobrze się nim pracuje. Jest fajnie wyważony, mamy zabezpieczenie, tutaj takie wyżłobienie, dzięki któremu nawet przy cięciu jakichś grubszych materiałów ręka nam na pewno nie zsunie się na ostrze. Nóż fajnie leży w dłoni, mimo że wydaje się dość płaski, ale robotę robi, tak? Moim zdaniem jest to nóż na pewno, który się sprawdzi przy malowaniu, przy jakichś tam pracach ze szkłem, przy jakichś montażach mebli, gdzie musimy od czasu do czasu jakąś naklejkę zerwać, musimy odciąć jakąś taśmę malarską, bo mamy, mówię, tutaj tą funkcję skrobaka, fajnie, coś nacinamy, tak, nie możemy złapać na przykład tej taśmy, którą odcięliśmy, pyk, mamy skrobak, podważamy sobie, to lepiej idzie. Jeśli szukamy noża typowo do cięcia, moim zdaniem ten nóż od ToughBuilta po prostu nie nadaje się dla nas, ponieważ jest zbyt duży, zbyt masywny. Ale, tak jak powiedziałem, malarzom, monterom, jakichś mebli, myślę, że jest fajny gadżet. Dodatkowo myślę, że właśnie został stworzony z myślą o malarzach, ponieważ ToughBuilt nawet, zobaczcie, dał nam taki dziubek, dzięki któremu możemy sobie podważać wieko farb w łatwiejszy sposób je otwierać. Dodatkowo mamy przelotkę, dzięki której możemy nóż zawiesić na jakiejś smyczy, dzięki czemu mamy zabezpieczenie, wiemy, że go nie zgubimy. Cały nóż jest fajnie stylistycznie zrobiony, nawiązuje do pasów ToughBuilta kolorystyką i wykonaniem. Ma bardzo fajne logo, no bardzo fajnie się prezentuje, ale musimy się liczyć, tak jak wam powiedziałem, i z wagą, i z rozmiarem tego noża oraz z tym, że ostrza do ToughBuilta są troszkę droższe niż najtańsze ostrza dostępne w sklepach, więc też używając tego noża musimy się brać pod uwagę to, że musimy zamówić sobie komplet tych ostrzy i gdzieś je wozić, tak? Bo jeśli nagle nam się skończą, nie kupimy tego w jakimś markecie budowlanym, tylko musimy zamawiać to przez internet u dystrybutora ToughBuilta. Mam nadzieję, że rozwiałem wasze wątpliwości co do tego noża. Dajcie w komentarzach znać, czy używacie noży ToughBuilta. Jak nie, to dajcie znać, jakich noży używacie i co myślicie o połączeniu noża ze skrobakiem. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!